Osoba, która boi się bliskości, wysyła mieszane sygnały. Osoba, która boi się bliskości, bardzo ceni sobie własną niezależność. Osoba, która boi się bliskości, tworzy fizyczny i emocjonalny dystans pomiędzy wami. Osoba, która boi się bliskości, podkreśla granice w związku. Osoba, która boi się bliskości, ma nierealistyczne, romantyczne wyobrażenie na temat tego, jak powinien wyglądać związek. Osoba, która boi się bliskości, wykazuje brak zaufania, bo boi się wykorzystania przez partnera. Osoba, która boi się bliskości, ma sztywne wyobrażenia dotyczące związku i bezkompromisowe zasady. Osoba, która boi się bliskości, podczas kłótni wychodzi albo wybucha. Osoba, która boi się bliskości, nie ujawnia w jasny sposób swoich intencji. Osoba, która boi się bliskości, ma problemy z powiedzeniem, co właściwie dzieje się między wami.